Siemanko widzowie, witajcie ponownie na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grać dalej w Steal a Brainrot. Także pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, łapkę w górę i napisać w komentarzu, jaki chcecie kolejny odcinek. A ja was zapraszam do oglądania. Dobra, także tak to na razie wygląda.
Bombardiro crocodilo.
Mamy 8 milionów, lecz to znaczy, że trzeba 35.
Bombardiro crocodilo.
O kurczę pieczone, no bo to dużo. Będziemy musieli pokupywać nowych brainrotów, bo mamy, powiem wam tak, no mamy lipkę.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombard.
Czy mamy coś u góry? Nie, u góry nic nie mamy. Czy mamy dwa wolne miejsca? Mam nadzieję, że coś się trafi spoko. Czekajcie, ile nam zostało sekund do końca? 18, dobra, to poczekamy. Weźmy sobie wszystkie pieniążki. Poczekamy sobie, zablokujemy sobie tą bazę i lecimy szukać jakichś brainrotów. Bo kurczę pieczone, no na razie te brainroty są po 20 tysięcy. One są nic nie warte, <laughs> także no mamy troszeczkę pieniędzy, żeby sobie coś kupić. Dobra, mamy 90 sekund. I dobra, zobaczmy, co my mamy tutaj. Ej, czekaj, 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 pato, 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 pato.
Neteo.
No i pa, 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 pato. Nie, nie! <laughs> No dobra, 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 dobra. Niestety nie udało nam się ukraść, no, nie, to, no nieważne, nieważne. Ty, u góry on coś ten ziomek ma. Zobaczmy, co ma to u góry. O ty, zablokował, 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 dobra. Uciekamy, uciekamy od niego. Co to jest? Krab jakiś. 150, dobra.
Chef Crabracadabra.
Szef kabratek, coś tam. Dobra, sobie zakupiliśmy sobie go. Także dawaj mi tego zioma tu normalnie. No i zajebiście. Mamy ziomeczka. Pięknie. Dobra, kolejne 3 sekundy i bierzemy to, bierzemy to. Pyk. Dobra, i 90 sekund kolejne. Dobra, szukamy dalej. Szukamy dalej kolejnych brainrotów. A tutaj prawie nam się udało ukraść ziomkowi. <laughs> Idź stąd. <laughs> Za. Dobra, jak na razie to się w ogóle nic nie dzieje w tej gierce, czekajcie. Okej, na razie nic. A to są te za robuxy. Nie, za kasę to jest. Ty! Co ty gadasz? O kurde, dobra, ej, dobra, spoko. <laughs> Dobra, zajebiście, zajebiście.
Berry Berry.
No i zajebiście, zajebiście. No i to mi się podoba. Co my w ogóle musimy kupić? O, kupiliśmy go i glorbowy frutto drążek.
Nubini Pizzanini.
Dobra, zarąbiście, dziękuję bardzo. I dobra, spoko jest ten chwytak, ty. Podoba mi się to. Dobra, co my tu mamy? Weźmy sobie go.
Salamino Penguino.
<laughs> O ty kur... No bo nie ma tu nic takiego, ale dobra, ej, ten uchwyt jest zajebisty. Dobra, sprzedajmy sobie tych ziomków, bo oni nam gówno dają, a będziemy mogli sobie kupić coś po prostu troszeczkę lepszego, a będzie nam dawać więcej pieniędzy. O, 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 o.
Bombomini Gusini.
O ty kur... Co za pies. No i odkupił nam Bombardiro Krokodilo. To jaki bry bry patapim idzie, ty. No bo on w sumie będzie spoko.
Brr Patapim.
Na pewno będzie lepszy niż te jakieś dwa dziadostwa, jakieś dwa dziadostwa. Dobra, pyk, mamy 10 milionów. No i pięknie, podoba mi się to. Mamy 10 milionów. Ale nic nie możemy kupić, bo nic tutaj nie idzie fajnego. O! No ty szmato!
Bombardiro Crocodilo.
No.
Bombardiro Crocodilo.
Ja pierdolę. Więc ten Bombardiro Krokodilo nie mogę kupić. Nie, dobra, ta gra jest... Co tu się dzieje? Jeb, na samej górze to jest. No, tu coś mamy.
Perochello Lemonchello.
Wywalaj.
Pipi Kiwi.
What the fuck?
Perochello Lemonchello. Perochello Lemonchello.
Wywalaj. Eza. O kurde, o kurde, o kurde, dobra, szybko, szybko. Ty, ten ziomek ma jakieś macki. Biorę to.
Blueberrini Octopusini. Blueberrini Octopusini. Blueberrini Octopusini. Blueberrini Octopusini.
No szmato!
Blueberrini Blueberrini Octopusini. Blueberrini Octopusini.
Bro, what the fuck?
Blueberrini Octopusini.
Dobra, w dupie go mam. Aha. Bro, what the fuck?
Blueberrini Octopusini.
No co my możemy tu jeszcze kupić?
Blueberrini Octopusini. Blueberrini Octopusini.
Dawaj to. Dawaj to.
Blueberrini Octopusini. Blueberrini Octopusini. Blueberrini Octopusini. Blueberrini Octopusini. Blueberrini Octopusini. Blueberrini Octopusini.
No co to kurwa? To nie działa.
Blueberrini Octopusini.
O ciul.
Blueberrini Octopusini.
Dobra, nie, ta gra jest nudna.